Mam rosnące przekonanie, że rolnicy powinni nawiązać bezpośrednią współpracę z konsumentami i omijać pośrednictwo dużych marketów i korporacji. Popierana jest idea zakupu warzyw i owoców bezpośrednio od rolników, aby wymiana handlowa odbywała się w uczciwych cenach, z pominięciem niekorzystnych praktyk. Uważam, że obecny system jest niezdrowy i wymaga zmian, ponieważ dotychczasowe rozwiązania nie przynoszą korzyści ani rolnikom, ani konsumentom. Jest potrzeba powrotu do prostszego, bardziej zrównoważonego modelu handlu, w którym wartość produktów rolnych jest właściwie doceniana. Klienci Auchan płacą sześć sześćdziesiąt dziewięć za małe opakowanie świeżych malin, co w efekcie przekłada się na ponad pięćdziesiąt trzy złote za kilogram. W Carrefourze obecnie trwa przecena, więc owoce te kosztują pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie czterdzieści osiem złotych za kilogram. Ostatnio Polska została zalewana kolejnym produktem z Ukrainy, a tym razem są to maliny. Importowane maliny z Ukrainy mają duże konsekwencje dla polskich rolników. Cena malin w skupie gwałtownie spadła, co prowadzi do niezadowolenia polskich producentów. Polscy rolnicy borykają się z trudnościami finansowymi i zmniejszonym popytem na swoje produkty, gdyż klienci wolą kupować tańsze maliny sprowadzane z zagranicy. To stanowi wyzwanie dla miejscowych rolników, którzy muszą stawić czoła konkurencji z importem i dostosować się do nowych warunków rynkowych. Sytuacja jest dramatyczna, nie ma żadnej stabilizacji na naszym rynku. Człowiek pracuje i nie wie za co. O cenach dowiadujemy się dopiero jak oddamy towar, a ceny te już poszły w dół. Wczoraj maliny skupowane były w jednych miejscach po cztery pięćdziesiąt za kilogram, w innych już po trzy osiemdziesiąt. Mówi Paweł Kargulewicz, rolnik z Majdanu Bobowskiego. Podczas gdy minister rolnictwa twierdził, że nie ma problemu, my stanowczo utrzymujemy, że problem istnieje i ma on poważne konsekwencje. Stanisław Pawłowski z Kępy Piotrawińskiej przewiduje, że jeśli nie podejmiemy żadnych działań, to w przyszłym roku cena malin może spaść nawet do dwóch złotych za kilogram lub konieczne będzie likwidowanie plantacji. Warto dodać, że hurtownicy na rynku w podwarszawskich Broniszach oferują krajowe maliny w przedziale cenowym od dwunastu do piętnastu złotych za kilogram. W porównaniu do, do dokładnie rok temu stawki oscylowały w granicach trzydziestu dwóch do trzydziestu ośmiu złotych. Sezon na maliny jeszcze nie rozpoczął się w pełni, ale już teraz plantatorzy troskliwie alarmują, że ceny oferowane im w skupach są na takim poziomie, który nie pozwala na pokrycie kosztów produkcji. Kiedy Związek Sadowników organizuje kolejny protest? Rozpoczął się sezon zbierania jagód. Czy możemy zbierać jagody wszędzie? Zanim odpowiem Wam na te pytania, zachęcam do subskrypcji kanału Rolnictwo. Znajdziecie tutaj przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia, które mają realny wpływ na branżę rolniczą.
Jak kształtują się ceny w skupie i jak wyglądają najnowsze prognozy plonów? To tylko ułamek pytań, na które znajdziecie odpowiedzi. Zapraszam do subskrypcji. Pierwszymi producentami w sektorze owoców miękkich, którzy alarmowali o narastającej krytycznej sytuacji, byli rolnicy uprawiający truskawki. Teraz dołączają do nich producenci malin, którzy po otrzymaniu pierwszych ofert cenowych od skupów zaniepokojeni patrzą na przyszłość. Niewypłacalność rolników uprawiających maliny jest spowodowana kilkoma czynnikami, jednak do głównych z nich ponownie należy import owoców z Ukrainy. Związek Sadowników R P apeluje do premiera Mateusza Morawieckiego o natychmiastowe wstrzymanie importu mrożonej i świeżej maliny do Polski. Producenci zwracają uwagę na trwający od kilku miesięcy problem importu mrożonek, który prowadzi do coraz niższych cen. W komunikacie Związku Sadowników R P czytamy, że wiele zakładów grozi wręcz wstrzymaniem skupu malin. Niekontrolowany napływ mrożonej maliny do Polski przekroczył już czterdzieści tysięcy ton, powodując znaczące zakłócenia na rynku. Ta praktyka wciąż trwa. Niestety wszystkie nasze ostrzeżenia zostały zlekceważone, a żadne z zaproponowanych rozwiązań nie zostało wprowadzone. Według informacji podanych przez Związek na swojej stronie internetowej w Opolu Lubelskim planowany jest duży protest producentów malin na trzeciego lipca. W tym mieście znajduje się kilka zakładów przetwórczych, które prowadzą skup i mrożenie malin. Te same zakłady importują owoce z Ukrainy. Wybór miejsca nie jest więc przypadkowy, czytamy w komunikacie. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Agrounia była jedną z grup, które głośno wypowiadały się na temat przewidywanych problemów, jakie mogą dotknąć plantatorów owoców miękkich. W niedzielę dwudziestego piątego czerwca tego roku organizacja zorganizowała piknik rodzinny w Dołhobrodach na Lubelszczyźnie. Na plantacjach malin panuje wyjątkowo gorąca atmosfera. Rolnicy zdecydowali się na blokowanie lokalnych dróg i rozważają wstrzymanie zbiorów z powodu dramatycznie niskich zarobków. To jest coś nienormalnego, grzmi Michał Kołodziejczak, lider Agrounii. Kołodziejczak postanowił udać się do marketu, aby ukazać sytuację malin na rynku. Sklepy mogą czerpać zyski, ale nie chcą ich dzielić, mówi lider Agrounii, komentując cenę sześciu złotych za małe, studwudziestopięciogramowe opakowanie malin. To daje nam prawie pięćdziesiąt złotych za kilogram, podczas gdy rolnik nie może otrzymać nawet pięciu złotych. Zobaczcie filmik z jego TikToka.
Dziś w sklepie paczka takich malin sto dwadzieścia pięć gram kosztuje sześć złotych. To daje cenę czterdziestu ośmiu złotych za kilogram. Sadownicy w tym samym czasie sprzedają swoje owoce, uwaga, od trzech do pięciu złotych za kilogram. Tyle kosztują maliny, które są żywe. Ktoś powie, że może mrożone są tańsze. Nie. Kilogram mrożonych malin, y, tutaj w sklepie kosztuje, uwaga, ponad pięćdziesiąt złotych. czterysta pięćdziesiąt gram kosztuje dwadzieścia cztery złote bez jednego grosza.
dwieście osiemdziesiąt gram takich malin kosztuje dwadzieścia złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, co daje około sześćdziesiąt złotych za, za jeden kilogram, kiedy u sadowników taka malina, uwaga, kosztuje pięć złotych za kilogram. To jest nienormalne, ta praca się nie opłaca. Dlatego trzeciego lipca protest w Opolu Lubelskim i ludzie będą głośno krzyczeć: nie damy robić z siebie idiotów, a wielkie korporacje nie będą wysysać naszych pieniędzy z lokalnych rynków.
Kołodziejczak określa sytuację na rynku malin jako patologię i lichwę i nie jest w tym odosobniony. Podczas protestu w Opolu Lubelskim pojawił się transparent z hasłem „Wpuścili nas w maliny”. Plantatorzy zdecydowali się zablokować drogę i zapowiadają, że to dopiero początek. Około sto pięćdziesiąt osób wzięło udział we wtorkowej akcji. Wielu ludzi ma nadzieję, że protesty i działania podejmowane przez polskich rolników przyniosą pozytywne zmiany. Niemniej jednak zdaje się, że sytuacja jest już dość zaawansowana, a produkty z Ukrainy faktycznie wypełniły polski rynek. Widoczne jest, że korporacje preferują negocjacje z rolnikami z Ukrainy niż utrzymywanie dotychczasowych relacji z polskimi rolnikami. Inni nie wierzą, że protesty coś wniosą, ale jak mówią, chociaż pokażą społeczeństwu, że problem jest. Jest to trudna sytuacja, która wymaga zrozumienia i analizy wielu czynników. Wiele osób zastanawia się, jak znaleźć równowagę między zapewnieniem wsparcia dla rodzimych rolników, a potrzebami rynku i konsumentów. Zbieranie jagód w lesie to nie tylko wspaniała okazja do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, ale również gratka dla miłośników smakowitych owoców. Jest to doskonały sposób na nawiązanie więzi z naturą i czerpanie radości z prostych przyjemności. Lasy państwowe od kilku dni zachęcają do zbierania jagód w lasach, ponieważ sezon na te owoce właśnie się rozpoczął. Niemniej jednak planujący zbiór jagód i wybierający miejsce do zbierania powinni wcześniej zapoznać się z obowiązującymi przepisami, których naruszenie może skutkować nieprzyjemnymi konsekwencjami. Nastał czas, aby cieszyć się smakiem borówek czarnych, potocznie znanych jako jagody. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że jagody mają liczne właściwości lecznicze. Ciekawostką jest fakt, że spożywanie jagód może nawet poprawić wzrok i jest zalecane dla osób, które spędzają długie godziny przy komputerze. Jak obliczono, ręczne zebranie litra jagód trwa co najmniej czterdzieści minut. W sieci pojawiły się oferty zbierania na zamówienie. Ceny są różne, od siedemnastu do trzydziestu złotych za litr. Różne też są ceny jagodzianek. Te najtańsze oferowane przez sieci supermarketów kosztują pięć złotych. W cukierni za jedną bułkę z jagodami trzeba zapłacić nawet dwadzieścia złotych. Mamy kolejny problem z napływem ukraińskich produktów do Polski. Dajcie znać w komentarzu, czy rzeczywiście wybieracie się do lasu zbierać jagody. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!